Igor. Witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy i będę próbować save'a na podwójnych, bo kiedyś to cały czas robiłem z Kamilem, on miał takie ściwko, takie co, jak on robi cały czas save na podwójnych, tylko wtedy nie było tej aktualizacji, więc no, już udało mi się zrobić save na podwójnych. Tylko jest to trochę tam wymagające. Ogólnie <clears throat> jestem chory. Widać, że mam katar, widać, że mam laga. O, dobra. Chcę załączać. O. Dziękuję. Bardzo dziękuję. No więc próbuję sobie na podwójnych. Ciężko będzie z potem. Z potem ciężko by było. Mógłby Kamil grać, tylko nie ma niestety internetu, więc no. Widzimy się w grze. W grze. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Widzowie, nie zrobię dzisiaj save na podwójnych, bo ogólnie fioletowość cały czas jest to fioletowe i muszę grać z Kamilem, bo nie chcę cały czas zaprosić, więc odcinek będzie później. Mam nadzieję, że się wrzuci. Widzowie, no. W ogóle zostawcie suba i lajka razem z dzwonkiem. Bo widzę, że miałem 6 subów, nawet 7, a już mam 1. No. Tylko Kamil nie subskrybuje, więc piedła. On ma tam 50, a na 100 ma specjal, więc subujcie mnie, please. To papa. Pa.